Bizancjum w czasach świetności. Bizancjum. Cesarstwo Wschodniorzymskie jest również nazywane Cesarstwem Bizantyjskim lub Bizancjum. Nazwa ta pochodzi od dawnej greckiej kolonii, na której terenie wzniesiono Konstantynopol, stolicę cesarstwa. Cesarstwo Wschodniorzymskie powstało w trzysta dziewięćdziesiątym piątym roku wskutek podziału Imperium Rzymskiego na część zachodnią i wschodnią. Na czele Cesarstwa Bizantyjskiego stał cesarz. Posiadał on nieograniczoną władzę. Ustanawiał prawa, które mógł dowolnie zmieniać. Był najwyższym wodzem. Uważano także, że reprezentuje on reprezentuje na ziemi Boga. Dlatego oddawano mu niemal boską cześć. Cesarz opierał swoje rządy na licznych urzędnikach oraz armii. Do największej świetności cesarstwo doszło w szóstym wieku, w czasach panowania cesarza Justyniana pierwszego Wielkiego. Zdobyło wówczas część terytorium dawnego Imperium Rzymskiego, w tym Italię, północną Afrykę, południową Hiszpanię, Sycylię. Cesarz Justynian pierwszy Wielki przyczynił się do rozwoju chrześcijaństwa i zwalczał dawne kulty pogaństwa. Po śmierci został ogłoszony świętym. Widok średniowiecznego Konstantynopola został umieszczony w dziale Kronika Świata z piętnastego wieku. Na ilustracji uwieczniono między innymi bazylikę Hagia Sofia, jedynka, mury obronne, dwójka oraz specjalne łańcuchy chroniące miasto przed wpłynięciem wrogich okrętów, trójka. Konstantynopol, Nowy Rzym. Konstantynopol leżał na styku Europy i Azji, nad cieśniną Bosfor, łączącą Morze Czarne z Śródziemnym. To dogodne po- położenie sprawiało, że stanowił olbrzymie centrum handlu i rzemiosła. Dzięki temu stolica cesarstwa spłynę- słynęła z bogactwa. Miasto było otoczone potężnymi podwójnymi murami. Dodatkowo z trzech stron chroniły je otaczające wody morza. W czasach cesarza Justyniana Konstantynopol liczył około pół miliona mieszkańców. Wzniesiono tam wiele budowli publicznych. Na wzór Rzymu zbudowano forum, akwedukty, hipodrom, tor wyścigów konnych, pałac cesarski oraz liczne kościoły, spośród których wyróżnia się bazylika Hagia Sofia.
Hagia Sofia. Ogromna budowla z charakterystyczną kopułą była przez prawie tysiąc lat największą chrześcijańską świątynią. Większość budowli cesarstwa powstało w stylu bizantyjskim. Styl ten cechuje się wspa- cechują wspaniałe dekoracje i bogactwo kolorów. Często stosowano w nim kopuły i arkady, czyli rzędy kolumn połączonych łukami. Wnętrza kościołów i pałaców zdobiono malowidłami na ścianach, czyli freskami oraz mozaikami wykonanymi z tysięcy drobnych różnokolorowych kamyków. Ikony to obrazy o tematyce religijnej, tworzone zwykle na desce. Najczęściej przedstawiają postać Chrystusa, Matki Bożej lub świętych. Charakterystyczną cechą ikony jest kolor złoty, którym zwykle wypełnia się tło za postacią. Mapa Cesarstwa Bazylijskie. Hagia Sofia. Bazylijska Hagia Sofia, czyli Kościół Mądrości Bożej, została wybudowana w szóstym wieku na rozkaz cesarza Justyniana. Wzniesiony na planie krzyża greckiego równoramiennego kościół jest zwieńczony ogromną kopułą. Kopuła bazyliki jest wymurowana z cegieł i ma ponad trzydzieści metrów średnicy. W pięćset pięćdziesiątym ósmym roku zawaliła się w wyniku trzęsienia ziemi. Została jednak szybko odbudowana. W podstawie kopuły, zwanej bębnem, są umieszczone liczne okna, przez które do wnętrza bazyliki wpada światło. Dzięki temu od wewnątrz powstaje wrażenie, jakby kopuła unosiła się w powietrzu i była podtrzymana wyłącznie przez promienie słoneczne. Potężne cztery filary znajdujące się po obu stronach bazyliki podtrzymują kopułę bazyliki. Kształt świątyni łączy cechy bazyliki typowe dla, kościoła, dla kościołów rzymskich oraz kościoła na planie krzyża równoramiennego, które wznoszono na terenie Grecji. Długość świątyni wynosi siedemdziesiąt siedem metrów, a szerokość siedemdziesiąt jeden metrów. Wnętrze kościoła Hagia Sofia jest bardzo przestronne. Marmurowe ściany świątyni Ściany były pokryte zdo-, złotymi zdobieniami, mozaikami przedstawiającymi Chrystusa, świętych lub cesarzy. Osiągnięcia naukowe. Bizantyjscy uczeni kontynuowali pracę swoich greckich i rzymskich poprzedników. Na polecenie Justyniana zebrano i spisano przepisy prawa rzymskiego. W ten sposób powstał zbiór zasad prawnych zwany Kodeksem Justyniana. Składa się on z dwunastu ksiąg zawierających łącznie ponad cztery tysiące sześćset przepisów prawnych. Wiele z nich stało się podstawą obowiązujących dziś zasad prawnych. Rozwijano też inne dziedziny nauk, zwane, znane już w starożytności, na przykład matematykę, geografię, historię, astronomię. W szkołach bizantyjskich czytano dzieła antycznych autorów. Dlatego właśnie w Konstantynopolu i innych ośrodkach cesarstwa uratowało się wiele kopii starożytnych rękopisów, które bezpowrotnie przepadły na spustoszonym przez barbarzyńców zachodzie. Dzięki temu zapomniane dokonania starożytnych uczonych ponownie dotarły w późniejszych wiekach do zachodniej Europy. Mieszkańcy cesarstwa uważali się za spadkobierców Imperium Rzymskiego. Nazywali samych siebie Rzymianami, choć większość z nich posługiwała się językiem greckim. Ciekawostka. Dzieci cesarskie rodziły się w komnacie wyłożonej czerwonym kamieniem, porfirem. Urodzony w tej komnacie zyskiwał tytuł Porfirogeneta, czyli zrodzonego w purpurze. Dziecko z tym tytułem miało prawo do tronu. Upadek Konstantynopola. Cesarstwo Bizantyjskie przez stulecia musiało odpierać ataki wrogów na swoje granice. Byli to między innymi Słowianie, Arabowie i Turcy. Pod koniec istnienia imperium utraciło niemal wszystkie tereny, a władza cesarza ograniczyła się do obrębu stolicy strzeżonej przez potężne mury miejskie. Doskonałe położenie miasta i jego bogactwa wciąż jednak kusiły wrogów marzących o zdobyciu Konstantynopola. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku ogromna armia Turków rozpoczęła oblężenie miasta. Konstantynopol atakowany był jednocześnie od strony lądu i morza. Dodatkowo najeźdźcy wykorzystywali ciężką artylerię, która burzyła miejskie mury. Ostatecznie po pięćdziesięciu trzech dniach oblężenia Turcy zdobyli stolicę, a ostatni cesarz bizantyjski zginął w trakcie walk. Był to kres istnienia cesarstwa. Według historyków wydarzenie to stanowi jedną z dat wyznaczających granice między średniowieczem a czasami nowożytnymi. Zdobycie Konstantynopola zostało ukazane na ilustracji z piętnastego wieku. Przedstawia ono moment, gdy wojska tureckie usiłują za pomocą drabin wedrzeć się na mury miasta. Upadek Konstantynopola. Przyczyna: osłabienie wewnętrzne Bizancjum, napór Turków na ziemię cesarstwa. Wydarzenia. Turcy zdobywają Konstantynopol w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku. Skutek: śmierć ostatniego cesarza Bizancjum. Upadek Cesarstwa Bizantyjskiego, symboliczny koniec średniowiecza. Miasto na granicy kontynentów. Po zajęciu Konstantynopola Turcy zmienili jego nazwę na Istanbul, polska nazwa Stambuł. Przez kilkanaście lat był stolicą Imperium Osmańskiego. Dziś jest największym miastem Turcji. Mieszka tu ponad czternaście milionów ludzi, Przez wieki miasto rozbudowywało się po obu stronach cieśniny Bosfor, która stanowi granicę między Europą a Azją, a dlatego obecnie leży ono na dwóch kontynentach jednocześnie. Jego położenie sprawia, że przenikają się tu kultury Europy i Bliskiego Wschodu. W mieście dominują wyznawcy islamu. Jednak mieszkają tu także chrześcijanie i Żydzi. Jednym z symboli miasta wciąż jest bazylika Hagia Sofia, która od pierwszej połowy dwudziestego wieku pełni funkcję muzeum. Most nad Bosforem, który na terenie Stambuła łączy Europę z Azją, powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Ma półtora kilometra długości i wisi ponad sześćdziesiąt metrów nad powierzchnią wody. To już wiem. Cesarstwo Wschodniorzymskie, zwane także Bizancjum, istniało w latach trzysta dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc czterysta pięćdziesiąt trzy. Czasy jego największej świetności przypadły na szósty wiek, gdy cesar-, cesarzem był Justynian pierwszy Wielki, który rozszerzył terytorium cesarstwa oraz nakazał spisanie jego praw. Największym miastem i stolicą Bizancjum był Konstantynopol, miasto położone nad cieśniną Bosfor. Stanowiło ono siedzibę dworu cesarskiego oraz centrum religijne i handlowe. W Cesarstwie Wschod-, Wschodniorzymskim został wypracowany styl w sztuce zwany bizantyjskim. Cechował się on bogactwem zdobień i przepychem. W Konstantynopolu wzniesiono wiele okazałych budowli. Wśród nich najsłynniejsza była bazylika Hagia Sofia, jeden z najwspanialszych kościołów na świecie. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku Konstantynopol został zdobyty przez Turków. Data ta uznawana jest przez wielu badaczy za koniec średniowiecza.